Władca Pierścieni to bezapelacyjnie jedna z największych marek popkulturowych i jeden z niewielu wyjątków, jeśli chodzi o opowieści w klimatach fantasy, które autentycznie lubię. Nie powiedziałbym, że jestem jakimś wielgachnym fanem i znawcą tego świata, ale nie ukrywam, że jestem relatywnie zainteresowany dziełami popkultury osadzonymi w tym ciekawym świecie i zazwyczaj nie olewam ich ciepłym moczem, jak znaczącą większość opowieści fantasy, a ponieważ medium growe preferuję mimo wszystko znacznie bardziej niż filmowe, nadal kierując się ustanowionym przeze mnie niedawno trendem ogrywania starusieńkich gier, postanowiłem poszukać trochę ciekawych growych pozycji opartych na tej marce. Dzięki moim poszukiwaniom dowiedziałem się, że wybór jakiejś giery z Władcą Pierścieni w tytule to wbrew pozorom ciężki kawałek chleba, bo na przestrzeni lat wyszło tego naprawdę multum. Jak się można domyślić, wyszło tego tyle, że nie było możliwości, by wszystkie te gry trzymały równy jakościowy poziom. Zdarzały się totalne paździerze, jak gra na licencji pierwszego filmu Jacksona lub najnowszy przykład, ta nieszczęsna gra o Gollumie, ale oczywiście zdarzały się też perełki, jak jakiś czas temu omawiana przeze mnie growa adaptacja trzeciego filmu Petera Jacksona, czy zarówno Middle-earth Shadow of Mordor i Shadow of War. Każda z tych gier zasługiwałaby na osobny materiał, ale wy już mnie powinniście znać. Mnie najbardziej interesują te najmniej oczywiste pozycje, o których mało kto słyszał i o których mało kto pamięta. A takie cudeńka także pojawiły się w długiej historii gier opierających się na tej serii. Idąc metodą chybił trafił, wybrałem gierę dzierżącą tytuł Władca Pierścieni – Wojna na Północy. Tytuł, o którym z tego co rozumiem praktycznie wszyscy już dawno zapomnieli, a z tego co czytałem ponoć nawet w czasie swojej premiery nie porwał tłumów, co przełożyło się na bardzo kiepski wynik sprzedażowy, więc nic dziwnego, że skończyło się to wyparciem tej gry z ogólnej świadomości graczy, a ostatnimi czasy zapewne zauważyliście, że tego typu finansowe rozczarowania przyciągają mnie najbardziej, zatem postanowiłem sprawdzić, czy i tym razem będę miał do czynienia z tytułem wyjątkowym i niedocenionym. Jeśli jesteście ciekawi rezultatu, to zapraszam do dalszej części odcinka.
Fabularnie Wojna na Północy podąża podobnym schematem jak zaskakująco duża część gier opartych na tej franczyzie. Otóż przebiega ona równolegle z fabułą filmów, ale nie ukazuje nam losów znanych nam bohaterów, lecz zmagania zupełnie nowych postaci. Tym razem mowa o trójce śmiałków, wojowniku Eradanie, czarodziejce Andriel i znalazł się tu też krasnolud Farin. Owa trójca dostaje proste zadanie – ubicie złego jegomościa zwącego siebie Agandaur, który ewidentnie należy do złej ekipy szanownego pana Wielkie Płonące Oko w Mordorze. Gość ewidentnie ma chrapkę na podbijanie północnych terenów Śródziemia, a mało kto lubi, jak się go podbija, zatem naturalnym odruchem obronnym jest wyruszenie na misję powstrzymania tegoż złego jegomościa przed spełnieniem tych planów. W zasadzie tyle można się rozpisać o fabule. Szczerze, dopiero teraz zaczyna do mnie docierać, jak duża ilość starszych gier miała strasznie pretekstowe i mało rozbudowane opowieści. Niestety nie mogę powiedzieć, że tutejsza historia jakkolwiek mnie zaangażowała emocjonalnie i traktowałem ją jako po prostu pretekstowe wytłumaczenie naszych działań w grze. Ot idziemy od miejscówki do miejscówki, ubijamy kogo trzeba, czasem sobie z kimś pogadamy, niczym w rasowym er pe gie, ale to w sumie tyle. Nie ma tu zbyt wielu interesujących rzeczy dla wielbicieli ciekawie rozpisanych historii. Niemniej dla fanów twórczości Tolkiena mimo wszystko może to być całkiem interesujące doświadczenie, bo trzeba tej grze oddać to, że stara się z jak największym pietyzmem podejść do materiału źródłowego i o dziwo zaskakująco dużo bierze bezpośrednio z książek, a niekoniecznie z filmów. Dzięki temu będziemy mieli okazję pozwiedzać miejscówki, których w filmach nie dane nam było zobaczyć, oraz poznać postacie, których też filmy ominęły, zapewne przez brak sensownego ich umiejscowienia w historii. Gra nie boi się też dodawać zupełnie nowych postaci, a dla fanserwisu twórcy dali graczowi możliwość pogadania nawet z członkami drużyny pierścienia. Ostateczny efekt jest taki, że poznajemy tu wielu bardzo ciekawych bohaterów, jak posługujący się ludzką mową orzeł Belleram, czy okrutny i chciwy smok Urgost. Ba, spotykamy tu nawet czarodzieja Radagasta, cały rok przed jego debiutem na wielkim ekranie w tej nieszczęsnej adaptacji Hobbita. No nie powiem, naprawdę polubiłem większość pobocznej obsady tej gry.
Niestety uwypukla to duży problem. Owszem, spora część postaci, które poznajemy, jest bardzo interesująca pod względem charakteru, a sceny z nimi potrafią zostać nam w głowie na dłużej, ale nasza trójka głównych bohaterów? Oni są nudni jak schnąca ściana. Jest to kolejny przypadek grupy bohaterów, których wiążą tylko więzy zadania, jakiego się podjęli. I brakuje mi tu większej ilości scen interakcji między nimi, co na pewno pomogłoby mi się bardziej zaangażować w ich losy. Bawi mnie to, że jest to drugi raz, gdy spotykam się z czymś takim w przypadku gry o Władcy Pierścieni, ale o tym innym razem. W wielkim skrócie historia w tej grze jest raczej średnia, więc nie powinniście mieć zbyt wielkich oczekiwań wobec snutej tu opowieści. Gameplayowo ta gra to hack and slash z elementami R P G. Przemierzamy korytarzowe lokacje, aby dojść od punktu A do punktu B, po drodze robiąc mielonkę z wszystkiego, co nam się napatoczy pod nasz oręż. Od czasu do czasu zdarzy nam się podczas tych wycieczek zboczyć w ukryte alejki, by zdobyć jakieś fajne fanty z ukrytych skrzynek, ale pomijając to, to ta gra jest wyjątkowo liniowa i poza opcją powrotu do lokacji hubowych, gdzie możemy pokupować rzeczy u kupców lub naprawić broń, naszym głównym zadaniem jest parcie do przodu, ile fabryka dała. Kojarzę, że w czasie premiery tej gry była ona krytykowana właśnie za małą skalę świata i często była porównywana wręcz do Skyrima, co moim zdaniem jest mocno przesadzone, bo nie wydaje mi się, żeby twórcy kierowali w aż taki rozmach jak panowie z Bethesdy. Każdy z naszej trójki bohaterów charakteryzuje się ciut odmiennym stylem walki. Andriel to głównie healerka, chociaż ona jak najbardziej jest w stanie zadać wrogowi srogi damage, jeśli odpowiednio ulepszymy jej umiejętności. Farin to tank, który jest może niskiego wzrostu, ale jak przywali, to narody klękają, błagając o litość. A Eradan to raczej typowy typ z mieczem, w mym odczuciu najmniej wyróżniający się spośród pozostałej dwójki. Z biegiem czasu nasz poziom doświadczenia rośnie, a wraz z nim możliwość rozwijania naszych umiejętności, które bardzo pomagają przeżyć dalsze, trudniejsze sekcje w grze. Trzeba tą grę pochwalić za poczucie dobitnego progresu względem pierwszych godzin, gdzie mamy ograniczone pole manewru, ale z czasem jesteśmy w stanie stać się trójosobową armią, z którą nawet sam Sauron musiałby się liczyć. Chyba zgodzicie się ze mną, że to jest wyjątkowo satysfakcjonujące uczucie, które powinno być obecne w większości gier.
Podoba mi się to, że ta gra daje nam tyle opcji w modyfikowaniu naszego oręża, czy to przez szukanie skrzyń z unikalnym lootem, czy to przez eksperymentowanie z magicznymi kamieniami, dającymi nam dodatkowe efekty, zadające większy ból wrogom, no tego typu sprawy. Oczywiście regularna zmiana naszych ubranek też jest wyjątkowo ważna, bo chyba lepiej jest zmienić wdzianko na nowe z lepszymi statystykami, niż całą grę chodzić w jednych i tych samych gaciach, co nie? Osobiście bardzo lubię ten motyw, bo też dodaje on poczucia dobitnego progresu w grze, że faktycznie warto szukać silniejszego oręża, bo ma to faktyczne przełożenie na nasze zdolności przetrwania w walce. Jednocześnie pod względem walki ta gra mocno kojarzy mi się z produkcjami od Piranha Bytes. W sensie ciacha się tu całkiem nieźle, ale jednocześnie czuć tu całą masę drewna i lekkiej toporności. Może nie aż tak mocno jak przykładowo w Gotikach, ale podczas starć często będą cię irytować takie małe pierdoły, jak to, że po powaleniu naszej postaci zajmuje wieki ponowne wstanie, lub to, że unikanie ciosów jest trochę toporne. Trudno też faktycznie poczuć siłę naszych ciosów i czasami miałem wrażenie, że walcząc okładam powietrze, tym bardziej, że niektórzy wrogowie mają absurdalnie dużo życia i mówię tu szczególnie o trollach, których ubicie zajmuje lata, a jeśli trafi się kilka naraz, to są to najbardziej frustrujące momenty tej gry. Nic z tego nie jest zrobione na tyle drewnianie, by odbierać całkowicie frajdę z grania, ale zdecydowanie nie jest to mój najulubieńszy styl walki. Jest poprawny, ale mym zdaniem tylko poprawny. Ale to jeszcze mym zdaniem da się przełknąć, jeśli się do tego przyzwyczaisz. Nie jest to najlepszy system, ale wielkiej tragedii nie ma. Powiedzmy, że widywałem gorzej zrobione systemy walki. Problem w tym, że im dłużej gra się ciągnie, tym coraz częściej do drzwi puka nasza jakże kochana i wcale nie wścibska jak cholera sąsiadka, znana nam jako monotonia. Ja wiem, że gry polegające na ciachaniu wrogów niekoniecznie należą do najbardziej różnorodnych rozgrywkowo, ale w tym przypadku ta powtarzalność pod koniec gry potrafi zachęcić cię do udania się do śpiulkolotu. Tym bardziej, że nie ma tu ciekawszej fabuły mogącej cię zmotywować do dalszego jej poznawania. Niby raz na ruski rok mamy momenty, gdy możemy sobie postrzelać do orków z wielkiej kuszy dla urozmaicenia, ale dla mnie nie jest to wielkie pocieszenie. Teoretycznie ta gra oferuje nam też sporo zadań pobocznych, ale reprezentują one mój najbardziej znienawidzony rodzaj tych zadań. Przynieś tyle, a tyle szajsu, to dam ci nagrodę. Ta, nie dziękuję. No, nie obraziłbym się, gdyby Wojna na Północy oferowała graczowi ciut większą różnorodność w rozgrywce, bo mym zdaniem wyszłaby na tym znacznie lepiej. Wkurzały mnie też takie małe elementy, jak to, że jak gramy solo, nie możemy przełączać się między postaciami w każdym momencie, a jak już, to tylko w konkretnych momentach, zazwyczaj pod koniec danego korytarza, co jest mym zdaniem słabe, bo niektóre sekretne miejscówki mogą zostać odkryte tylko przez konkretną postać, co oznacza, że jak grasz solo, może cię ominąć cała masa ciekawej zawartości. W sensie, ja wiem, że gra oferuje opcję powrotu do poprzednich lokacji, ale moim zdaniem jest to żmudny trud. O wiele lepiej to działa grając w koopie. Jestem też rozczarowany walkami z bossami. W teorii każdy z nich jest odmienny od poprzedniego, bo czym innym jest wielki skalny gigant, a czym innym jest czarnoksiężnik strzelający do nas z dystansu. Ale sęk w tym, że mimo tego walka z nimi opiera się na tym samym, waleniu aż gość nie padnie. Nie wykorzystujemy w tych starciach jakichś kreatywnych sposobów na ich powalenie, a szkoda, bo mym zdaniem gdyby tak było, to znacząco urozmaiciłoby zabawę. Graficznie ta gra nie zestarzała się szczególnie dobrze. Modele postaci wyglądają wyjątkowo biednie, nawet jak na grę z dwa tysiące jedenastego roku. Lokacje nie prezentują się okazale pod względem tekstur, no nie jest to może najbardziej szpetna gra ever, ale nie było tutaj żadnych momentów, gdy chciałem się zatrzymać i popodziwiać ładne widoczki. Jest wiele innych gier, gdzie mogę to robić i jest to o wiele bardziej satysfakcjonujące. Jednocześnie to też kojarzy mi się z grami od Piranha Bytes, które też nie wyglądały okazale, ale miało to swój specyficzny urok. Muzyka jest taka se i nie zapadła mi w pamięć, chociaż doceniam to, że jest ona w pełni oryginalna, a nie korzysta z muzyki z filmów, jak to większość gier adaptujących tą franczyzę ma w zwyczaju. Podsumowując, mam wrażenie, że ten materiał wybrzmiewa dość negatywnie, jakbym serio nie lubił tej gry, a to nie do końca prawda. Nie powiedziałbym, że jest to zła gra, bo mimo wszystko gra się w to nie najgorzej i widać, że mamy tu do czynienia z tworem, który był tworzony przez ludzi, których obchodził materiał źródłowy. Niemniej, mimo pewnej dawki rozrywki, ogólnie rzecz biorąc, ogrywanie tej gry nie wywołało we mnie głębszych emocji. Ot, fajna siekanka z kilkoma całkiem pomysłowymi urozmaiceniami, ale bez angażującej fabuły i w dodatku z grafiką wywołującą politowanie. No i to drewno. Czasami serio potrafi to przeszkadzać. Na pewno nie jest to najgorsza gra oparta na marce Władcy Pierścieni, ale do jednej z najlepszych daleko jej o lata świetlne. Można w to zagrać i nie będzie to kompletnie stracony czas. Niemniej uważam, że istnieje dużo więcej lepszych gier osadzonych w świecie stworzonym przez pana Tolkiena. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!